A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy Fest Challenge, a mamy takie coś. Kurde, gdzie jest ten znaczek? Pytam się, gdzie jest ten znaczek? Zawsze tu był i było wszystko w porządku. To musieli gdzieś to przenieść. A, już wiem, gdzie jest. Tu jest. Tu jest. To jest Skoda. Skoda. Simply Clever. To jest Skoda Karoq. Jak dobrze to wymawiam. Eee, rocznik jest fajny, bo jest dwudziesty. dwadzieścia dwadzieścia. dwa tysiące dwudziesty rok. Eee, I mamy tutaj na pokładzie, co my tu mamy? A, to jest osłona. Ale mocno się trzyma. To jest osłona na pokładzie. O, mamy konewkę do góry nogami i to może być problem. Mamy takie coś. Takie coś. Co to jest? Czym to pachnie? Pachnie to dieslem. Pachnie to dieslem. Jest to dwulitrowy diesel, sto pięćdziesięciokonny. I teraz mnie spytacie, dlaczego? Dlaczego ten sterownik tu leży? A dlatego, że będziemy podnosić troszkę moc do góry. sto pięćdziesiąt koni, na napęd na cztery koła, na D S G na pokładzie. To nijak to wygląda, nijak to wygląda. Tu zaraz, zanim otworzę ten korek, ściągnę tą gumę. Wydmucham te wszystkie, dobrze to ściągane zrobili. Wydmucham to wszystko, żeby nie pchać tych śmieci do środka. Umyję to zmywaczem i wydmucham, żeby te śmieci nie wpadały do środka i wtedy odwrócę tą konewkę. Co mamy w tej Skodzie? Mamy tak. Zrobić moc, zostawić wszystkie ekologiczne rzeczy na pokładzie, bo auto ma dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, więc przebiegu nie ma dużo. Mamy do zrobienia rozrząd kompletny, z góry na dół, wymiana oleju, filterków. Mamy tu, klient wszystko sobie zabezpieczył, tu w tym kartonie. Tu widzimy, wszystko jest. Rozrządy, pompy wody, olej, także ten zestaw, który dostarczył klient, montujemy i robimy, i robimy tutaj moc. Robimy tutaj moc. Także to zabieram stąd, bo to jest tu niepotrzebne. Idę, to zaraz będziemy aktualizować dalej. Także tu robimy moc, tu robimy obsługę, rozrządy. Auto ma dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Tak jak mówiłem, z dwa tysiące dwudziestego roku. Także, e, mamy co? Mamy cztery lata stare auto. cztery lata stare auto, więc, e, będziemy modyfikację przeprowadzać tu. Tutaj obsługę poskładamy i oddamy do klienta. Zobaczymy, czy klient będzie zadowolony. Myślę, że tak, bo mówię, fajnie jest, jak jest możliwość uwolnić troszkę więcej mocy. Jak jest to, są to ramy, które pozostawia nam producent, jak najbardziej zróbmy to, będzie to lepiej chodzić, lepiej jeździć, będzie przyjemniejsze do jazdy. Także nie zanudzając, zabieram sterowniczek w bezpieczne miejsce i zaraz Wam pokażę, co dalej.
A więc skodzinka, skodzinka się robi, wrzuca się sofcik, coś tu się dzieje, dzieje się coś, przesuwa się ten pasek, czy nie przesuwa się. Prądy są, wszystko jest. Oszukuję trochę, bo tam pokazuje zaniżoną wartość w stosunku do, do tego, co mam na zasilaczu. Jest spadek na drutach. A więc robimy aktualizację tematu Skoda. Skoda. Przypominam, Skoda ma dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. I ktoś powie, ja, ale te paski to, tamto wytrzymują po dwieście. Paski może i tak, ale pompa wody już nie. Patrzcie tam. Pokażę Wam, gdzie musicie zwrócić uwagę. I pokażę Wam płyn chłodniczy. Dokładnie płyn chłodniczy jest w kole, tam, w kole pompy. Widzicie tam taki pomarańczowy odcień. Do tego wszystkiego pasek jest tu mokry. To jest mokre z płynu chłodniczego. I co jak co, może i rozrząd jest jakiś tam, nie wiem, mega przebiegi idzie zrobić, ale <laughs> elementy, które stąd ściągamy, są nic nie warte. Teraz Wam pokażę z dołu, gdzie wisiał płyn e, chłodniczy. Patrzcie, to wszystko, to wszystko jest mokre z płynu chłodniczego. I tak jak, o, mucha. <laughs> Mucha była za sucha. E, I po prostu ten płyn chłodniczy tutaj kapał. Co jeszcze mi się tutaj nie podoba? Myślę, że płyn chłodniczy nie ma aż takiego wpływu, ale zawsze coś troszkę mógł spowodować, że ten pasek idzie bardzo tu po brzegu. Bardzo po brzegu. Oczywiście napinacz ma krawędź, no i trzyma w ryzach ten pasek, ale z tego paska też dosyć dużo różnych szczępów. Tu widzimy, tu wisi taki jeszcze, jeszcze niewyczyszczony, jeszcze niewyczyszczone kłaki. Także gdzieś ten płyn chłodniczy tutaj rzeźbił ten pasek. Na rolkach jest ponaklejana, ponaklejane z paska frędzle. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. To się pytam, jaka to jest jakość. Jaka to jest jakość? Pokażę Wam, jak wyglądała osłona. Ten płyn tutaj podciekał. Dobra, może go jakoś ultra dużo nie uciekło tego płynu, ale na pewno uciekało. Choćby nawet pół litra zeszło ze zbiorniczka. No to widać, że ten płyn chłodniczy jednak się tu pojawiał. Także no chyba warto. Chyba warto wcześniej, wcześniej wymienić e, pasek. Tu fajnie widać, jak z pompy, z pompy zjechał ten, ten pasek, przesunął się. Kiedy wszystko jest w porządku, ten pasek nie będzie szedł tak po krawędzi. Także zaraz blokuję ten rozrząd, wydmucham sobie wszystko tu, wyczyszczę. Wcześniej oczywiście te króćce paliwowe e, pozatykam. I tak, żebym nie dmuchał tu żadnymi, żadnymi brudami. Także zaraz sobie to pozabezpieczam. E, I wydmucham to wszystko.
Yy, wyczyszczę tyle, ile się da bez demontażu. Zablokuję rozrząd, ściągnę pompę wody, pościągam wszystko, wydmucham, wyczyszczę, wypiję z bloku płyn, płyn chłodniczy, wrzucam pompę, wydmucham wszystko, wyczyszczę, umyję jeszcze dokładniej ten dół i wtedy, i wtedy po prostu, żeby do układu chłodzenia nie sypać piaskiem, no bo tu też widzimy, dosyć dużo tego piachu jest, a to, to jak się tylko ruszy powietrzem, to wszystko zacznie latać, więc najlepiej takie rzeczy odkurzać odkurzaczem, żeby nie rozdmuchiwać tego po komorze, no bo nie ma takiej potrzeby. Także zaraz to sobie wszystko ogarnę i pokażę Wam po montażu rozrządu. A jakby ktoś pytał, czy pasek się zużywa i wyciąga, to tam mamy, tam mamy znacznik, co jest bardzo fajnie. Bardzo fajnie, nic mu się nie dzieje. Także rozbieram to i zaraz się widzimy z powrotem. A więc w temacie rozrządu, pompa założona, rolki, paski, napinacze i tym podobne rzeczy. Jeżeli wszystko jest w porządku, obracamy, blokujemy jeszcze raz. Jeżeli jest wszystko w porządku, naprawdę, blokady mają wychodzić tak. Pyk, pyk i bezproblemowo. I oczywiście dół. Także mamy to wszystko poskładane. Pasek jest napisami do nas, nie ma strzałek, więc napisami tak, żebyśmy z tej strony mogli przeczytać. Akurat ten nie jest jakiś kierunkowy, ukierunkowany, więc co? Zakładam osłony, zakładam koło dolne, pasek osprzętu, no i powolutku, powolutku składam to dalej. Także tu te króćce dalej gołe są, widzicie, ale zarzuciłem tu szmatkę, wydmuchałem, wyczyściłem. Teraz jeszcze muszę osłonę, tą, która idzie tam pierwsza na dół, bo ta dolna osłona tak fajnie tam wchodzi na wycięcie. Na wycięcie w simeringu, obudowie simeringu. Jest takie wycięcie, ona tam wchodzi i do bloku się przytula. Troszkę zmienili konstrukcję, no ale to nic. Takie to jest, więc będziemy składać dalej. Znaczy będę składać dalej. Nie wiem czemu zawsze w liczbie mnogiej mówię. Hmm. Nie wiem, lecz się domyślam. A więc robimy test od zera do setki. Skoda sto pięćdziesiąt koni, dwa litry diesel. Napęd na cztery koła, D S G na pokładzie. Zepniemy napęd i ruszamy. Spięty napęd, ogień. Stówka.
A więc w temacie Skoda Karoq mamy następującą aktualizację. Skoda jedzie. Tam upomina się tylko o dolanie płynu chłodniczego. E, o dolanie płynu chłodniczego. Czy jedzie po chip tuningu, e, to oceni, to oceni właściciel. Po mojemu fajnie się to odpycha. No wiem, jak jedzie sto pięćdziesiąt koni z napędem na cztery koła. Także teraz jedzie znacznie lepiej. I nawet trzymając, tak jak w tym momencie jest piąty bieg zapięty, zrzucił sobie, no ale dobra. Piąty bieg. Naprawdę fajnie, dynamicznie przyspiesza. Ja sobie oczywiście spod ręki te biegi wrzucałem, więc miałem większą precyzję i mogłem sprawdzić, jak turbo wstaje, jak się odpycha na danym biegu, no bo tak jak mamy wrzucone to w drive'ie, no to ona miesza tymi biegami, to tak się to dziwnie dzieje, a przy takich niskich prędkościach nie ma jak wyczuć tego, czy to auto odchodzi, czy nie. Ja miałem na przykład zapięty czwarty bieg, spod ręki gaz i widzę, że to auto fajnie odjeżdża. A tak jak mówię, wiem jak to odjeżdża. O, ja już tu muszę skręcać. Wiem jak to odjeżdża, kiedy nie jest to podłubane. Teraz oczywiście zostawię sobie do rana, stawię sobie do rana, ten płyn chłodniczy sobie siądzie, ostygnie. Rano sobie sprawdzę prawidłowo poziom. E, no bo jeszcze gdzieś tam jakieś odpowietrzanko. E, troszkę jeszcze się odpowietrzył, więc o, ustawię się tak jak miałem wcześniej. No, czy to jest, czy to jest, ee, o, dobra, nie na neutralu, no dobra, przecież i tak dawno zaciągnął ręczny, ale krzyczy, ale krzyczy, żeby go dać na parking. Czy to jest yy, usterka, czy to jest usługa wykonana w stu procentach? Myślę, że tak. Wszystko ma pięknie, ładnie. Wiecie, co jest jedyne de- denerwujące w tym aucie? Denerwujące jest to, że jak jest zimny ten silnik, to podbija sobie do tysiąca obrotów, żeby rozgrzać jak najszybciej układ D P F, katalizator S C R, żeby można było już tam wtryskiwać AdBlue. Ale tematy ekologiczne są pozostawione, nietknięte, bo tak też musi być.
E, tak też musi być i no z tego tytułu można, można zrobić takiego softa, jakiego można zrobić. Jeżeli chodzi o moc, e, jest dobrze. Myślę, że jest zadowalająco. Myślę, że jest zadowalająco, jeżeli chodzi o jazdę. Więc co, to na tyle. E, tak jak zawsze wyraźcie opinię, jak to u Was z taką Skodą, e, jakie Wy macie doświadczenie i czy to jedzie, czy to nie jedzie. Napęd na cztery tutaj naprawdę trzyma. Jest to taki ciężki napęd, można powiedzieć, że nie, nie ma takiej lekkości w prowadzeniu, jakby było tylko D S G, kiedy byłoby siedem biegów i przedni napęd. E, wiem, że, wiem, że odczucia z jazdy są dużo lepsze, kiedy byłby jeden napęd, no ale tu jest napęd na cztery. Nie wiem, czy wychodzą z innym napędem. Ja teraz idę sobie, zaglądnę pod maskę. E, oczywiście dzisiaj nie odkręcam na ciepłym silniku tego zbiorniczka, bo ten płyn siadł delikatnie poniżej minimum. W zbiorniczku jest, ale ona się dopomina o, o dolanie. Poczekam sobie do rana, wystygnie i będzie dobrze. Będzie dobrze. Fajnie, przejrzyste, ładne liczniki. Co to chyba na tyle. Tak jak zawsze dziękuję osobom wspierającym mnie na platformie Patronite. Eee, zapraszam nowe osoby do wsparcia. Dziękuję wszystkim osobom, które biorą czynny udział w innych, w innych pomocach e, majstrowi. I co? I oczywiście wszystkim, którzy pozostawili komentarz, też dziękuję. I co? To na tyle. Czekamy na kolejny większy lub mniejszy challenge.